A więc chcesz być produktywna, masz dosyć ciągłego przeglądania telefonu i odkładania ważnych dla Ciebie spraw na potem. Ale jesteś też przekonana, że jesteś zbyt zdemotywowana, aby cokolwiek zmienić. Jestem przekonana, że w pewnym momencie naszego życia wszystkie przez to przechodziłyśmy. Siedzisz na tyłku, scrollujesz telefon bezmyślnie, a tak naprawdę nawet nie czerpiesz z tego przyjemności, bo w głowie ciągle masz to, że jest jeszcze praca, której nie zrobiłaś, albo myślisz o tym, że masz zaraz egzamin i jeszcze się do niego nauczyłaś, albo w ogóle myślisz o tym, że miałaś iść biegać i siedzisz i tego nie robisz. Jesteś sparaliżowana i mimo że wyrzuty sumienia i stres są ogromne, stajesz dokładnie tam, gdzie jesteś i absolutnie nic z tym nie robisz. Ale nie martw się. W tym materiale powiem Ci dokładnie, jak przestać odkładać rzeczy na później. Powiem Ci w ogóle, w jaki sposób powstaje prokrastynacja i dlaczego ona w ogóle powstaje. A na koniec przedstawię Ci parę, a dokładnie osiem konkretnych strategii, które ja sama używam, aby przestać odkładać rzeczy na później i robić je od razu. Jeśli jesteś tu nowa, nazywam się Kinga i dlaczego powinnaś mnie słuchać? Cóż, prowadzę swoją firmę, tworzę produkty edukacyjne, konsekwentnie prowadzę dwa kanały na social media i cały czas pracuję nad nowymi projektami, a do tego mam A D H D i nie mam absolutnie czasu. A jakoś jestem w stanie to wszystko pogodzić, dlatego mogę Ci powiedzieć, że strategie, które wypracowałam sobie do walki z prokrastynacją, są niezawodne. Jeśli chcesz poznać więcej moich tipów, wskazówek, zapraszam Cię na mojego Instagrama, jestem tam codziennie. No dobrze, a więc zacznijmy od sedna nieproduktywności, czyli prokrastynacja. Co to w ogóle jest? To nie jest zwykłe lenistwo, tylko to jest naprawdę bardzo podstępny mechanizm, w którym odkładamy ważne rzeczy na później. A dlaczego? Dlatego, bo w danej chwili łatwiej jest sięgnąć po coś, co daje nam natychmiastową przyjemność, na przykład Netflix, scrollowanie telefonu, przekąska z lodówki. To wszystko kusi, ponieważ przynosi taki szybki zastrzyk dobrego samopoczucia. Problem jest w tym, że ta często krótka ulga prowadzi do większej frustracji, poczucia winy i jeszcze większego stresu. Pewnie sobie pomyślisz, no dobra, skoro prokrastynacja do tego wszystkiego prowadzi, to dlaczego więc prokrastynujemy? Przede wszystkim takim głównym powodem, dlaczego ta prokrastynacja się zazwyczaj pojawia, jest to, że wyznaczamy sobie zbyt duży i zbyt abstrakcyjny cel. I na początku ten nasz cel, on brzmi naprawdę motywująco, typu schudnę dziesięć kilo, zacznę trenować pięć razy w tygodniu, ale po chwili przytłacza nas ogrom pracy i brak takiej konkretnej strategii, aby dojść do tego. Bo wielkie cele bez jakiegoś konkretnego planu działania, one są trochę jak góra, na którą patrzymy z samego dołu i już od samego patrzenia odechciewa nam się w ogóle wejść na szczyt. I właśnie w tym momencie wchodzą mikrokroki, czyli takie małe, konkretne działania, które są do wykonania na tu i teraz. Nie wiem, czy czytałaś książkę Atomowe Nawyki, jeśli nie, to bardzo Ci ją polecam. Natomiast autor właśnie w tej książce, on zaznacza, że takie małe, konkretne Działania, one właśnie budują nasze nawyki i one tworzą taką mapę, dzięki której my mamy drogę, aby osiągnąć ten nasz większy cel. I właśnie dzięki takim mikrokrokom my przestajemy czuć się przytłoczone i zaczynamy rzeczywiście działać. A te małe sukcesy, które się pojawiają podczas naszego działania, one nas po prostu już napędzają dalej. Weźmy sobie na przykład to, co powiedziałam o odchudzaniu. Chcesz schudnąć dziesięć kilo i zamiast codziennie myśleć o tym, że o Boże, muszę schudnąć dziesięć kilo, nie mieszczę się w te spodnie, muszę schudnąć dziesięć kilo i nic z tym nie robić, no bo wiesz, jak to jest, jakie to jest trudne, tak? Zacznij od czegoś małego. Niech to będzie dwadzieścia trzydzieści minut ruchu przez pięć razy w tygodniu. Ja wiem, może wydaje Ci się to śmieszne i pewnie jak to słyszysz, to teraz sobie myślisz, co mi da te dwadzieścia minut, czy tam trzydzieści minut codziennie i tak pewnie nie schudnę. Ale właśnie tutaj jest ten cały sekret, bo nie chodzi o to, żeby od razu osiągnąć ten efekt, a wiem, że kobiety po prostu chcą wszystko zazwyczaj na wczoraj, więc większość z nas jest niecierpliwa, nie chce tak naprawdę um, wykonać tej pracy, która jest potrzebna do tego, żeby osiągnąć sukces. Tak jak powiedziałam, tutaj chodzi o to przede wszystkim, żebyś Ty zaczęła. Te dwadzieścia czy trzydzieści minut to będzie taki pierwszy klocek domina, który pociągnie za sobą kolejne. I naprawdę te z pozoru drobne i mało znaczące kroki, one pociągną za sobą ten taki większy rezultat, na którym Ci zależy. I Ty wtedy nawet nie zauważysz, że weszłaś właśnie na poziom, który był dla Ciebie jakiś czas temu jeszcze nieosiągalny. I to nie jest motywacyjna gadka, poza tym stoi psychologia. Im bardziej konkretny i dobrze zdefiniowany cel, tym większe są szanse, że Ty go zrealizujesz. Dlatego te mikrokroki, o których wspomniałam, są po prostu skuteczne, są proste, są jasno określone i, i możliwe do wykonania natychmiast. Dzięki temu, zamiast odkładać, bo dla Ciebie to się wydaje tak nierealne, Ty po prostu zaczynasz działać. Ale jeśli chodzi o prokrastynację, to jest dopiero taka mała część układanki, bo chciałabym, żebyś wiedziała, że produktywność to nie jest tylko i wyłącznie plan i lista małych kroków. Jeśli naprawdę chcesz przestać prokrastynować, to Ty musisz trochę przechytrzyć swój mózg. A jak być może wiesz, twój mózg nie zawsze będzie grał w twojej drużynie i nie zawsze będzie chciał strzelać z Tobą do jednej bramki. Twój mózg naturalnie będzie szukał natychmiastowej nagrody i unikał dyskomfortu, co będzie sprawiało, że za każdym razem będzie Ci podsuwał łatwiejsze i przyjemniejsze opcje niż ta, która rzeczywiście jest dla Ciebie właściwa. Dlatego, jeśli chodzi o samo zrozumienie prokrastynacji, to kolejnym etapem jest zrozumienie tego, jak działa Twój umysł i jak wykorzystać te mechanizmy na własną korzyść. Wiemy już, że sama prokrastynacja e, powstrzymuje nas przed tym, że jesteśmy produktywne.
że kończymy jakieś zadania. Ale no dobra, ale teraz pytanie jest takie, skąd w ogóle ta prokrastynacja się bierze? W gruncie rzeczy, tak jak na samym początku powiedziałam, to nie jest tylko i wyłącznie kwestia lenistwa, ale to jest też kwestia takiej wewnętrznej walki, która toczy się w naszym mózgu. Takiego troszeczkę przeciągania liny między układem limbicznym a korą przedczołową. I bardzo ważne będzie to, abyś w ogóle zrozumiała, co to jest układ limbiczny, co to jest kora przedczołowa i jakie pełnią funkcje dokładnie w tym temacie. Jeśli chodzi o układ limbiczny, to układ limbiczny jest to taka starsza i bardziej pierwotna część mózgu i to właśnie ona odpowiada za takie nasze automatyczne reakcje emocjonalne, jak na przykład strach, frustracja, pragnienie natychmiastowej ulgi. I jego głównym zadaniem jest właśnie ratowanie naszego nastroju, gdy coś staje się dla nas nieprzyjemne. Dlatego właśnie, jeśli stykasz się z jakimś zadaniem, które wywołuje w tobie lęk, które wywołuje w tobie dyskomfort, no nie wiem, niech to będzie na przykład e, dokończenie jakiegoś ważnego raportu w pracy, albo to, żebyś zaczęła trenować, bo już tak długo to odkładałaś, to wtedy Twój układ limbiczny szepcze Ci do ucha: hej, odłóż to, nie rób tego, nie idź, chodź, obejrzymy sobie film, od razu zrobi Ci się lepiej. No i ty sobie myślisz, kurde, no może on ma rację, tak, no ja powinnam iść obejrzeć film albo zrobić coś przyjemnego dla siebie, ale to nie jest wyjście. Kolejnym aspektem jest właśnie ta kora przedczołowa. I właśnie kora przedczołowa to jest ta młodsza część mózgu, jest to część od logiki, planowania, podejmowania świadomych decyzji. I, i to właśnie ona będzie rozumiała, że odłożenie pracy, którą miałaś e, zrobić, albo w końcu pójście na ten trening, który tak długo odkładasz, nie będzie najlepszym pomysłem i że długofalowo bardziej opłaca się zrobić to zadanie z pracy, pójść na trening, niż po prostu cały czas to odkładać. Ale problem jest taki, że ona działa wolniej i jest dużo słabsza niż nasz taki instynktowny układ limbiczny. I w efekcie tego, w chwili takiego napięcia, układ limbiczny po prostu wygrywa, a my w efekcie uciekamy właśnie w szybkie przyjemności zamiast działania. Dlatego sama prokrastynacja nie do końca jest lenistwem, a bardzo mocno jest to skorelowane z tym, jak naprawdę działa nasz mózg, czyli wybieranie natychmiastowej przyjemności zamiast długotrwałych korzyści. No dobrze, skoro już wiemy, co to jest prokrastynacja, jak działa nasz mózg w momencie, w którym odkładamy rzeczy na potem, to teraz czas przejść do tego, jak przestać odkładać rzeczy na później. I przedstawię Ci tutaj dokładnie osiem takich strategii, z których ja też korzystam i które wydają mi się dosyć proste, a na pewno bardzo pomocne w momencie, w którym właśnie borykasz się z prokrastynacją. Zacznijmy od czegoś, co część osób może uznać za kontrowersyjne, czyli zacznij od najłatwiejszego zadania. Ja wiem, że często słyszy się rady typu najpierw zrób to, co najtrudniejsze, żeby mieć po prostu z głowy. I ja rozumiem tę logikę, natomiast trochę się z tym nie zgadzam w momencie, w którym Rzeczywiście dopadła Cię prokrastynacja w momencie, w którym Ci się nie chce, o wiele łatwiejsze jest zacząć od czegoś po prostu najłatwiejszego. Pomyśl sobie o tym. Jak leżysz na kanapie, totalnie bez energii, w trybie nic mi się nie chce, to czy realne jest to, że nagle rzucisz się na najcięższe i najbardziej zniechęcające zadanie z Twojej listy? No myślę, że jest to mało prawdopodobne, bo skok z poziomu zero do maksimum jest zbyt duży. Dlatego ja zamiast tego rekomenduję po prostu budowanie sobie takiego małego mostu. Zaczynasz sobie od prostych rzeczy, które są możliwe do wykonania na tu i teraz. Zacznij sobie od tak zwanego brain dump, czyli wrzucasz na kartkę dosłownie wszystkie sprawy, które cały czas siedzą Ci w głowie i które wiesz, że musisz wykonać. Już samo da Ci ulgę, bo przestaniesz w końcu przerabiać je ciągle mentalnie. Co zrobić, kiedy masz zrobić, czy w ogóle masz zrobić. Następnie siadasz, wybierasz najłatwiejsze zadanie i najlepiej to by było takie zadanie, które nie zajmie Ci dłużej niż piętnaście minut. Nie wiem, to może być odpowiedź na maila, to może być zrobienie prania, cokolwiek. Zrobienie jednej jakiejś prostej rzeczy, która da Ci takie poczucie, że coś już odhaczyłaś. Bo widzisz, samo e, poczucie winy za siedzenie i nic nie robienie, no nie działa. Wręcz przeciwnie, kiedy czujesz się leniwa, wybierasz działania, które będą po prostu potwierdzały to Twoje przekonanie. Kiedy uważasz się za nieproduktywną, będziesz wybierała działania, które będą potwierdzały Twoją nieproduktywność. I to jest takie błędne koło, z którego naprawdę, jeśli sobie nie uświadomisz tej kwestii, będzie Ci bardzo ciężko wyjść. Tego właśnie takie małe, szybkie zadania działają trochę jak taki przełom w schemacie, które dają Ci poczucie i dowód, że potrafisz. A z każdym kolejnym takim odhaczonym zadaniem zaczynasz Ty sobie kształtować taki troszeczkę nowy obraz siebie, nie leniwej, nie głupiej, tylko zdyscyplinowanej i skutecznej. Kolejna strategia to zrób tak, aby było to przyjemne. I wcale nie chodzi mi o to, żeby każde Twoje zadanie, które Ty masz zrobić, zamieniać w jakąś imprezę, ale o to, aby stworzyć wokół tego zadania trochę taką atmosferę, która sprawi, że łatwiej będzie Ci usiąść i zacząć działanie. No dobra, i teraz ktoś sobie może powiedzieć, ale Kinga, przecież to jest absolutna strata czasu. Zamiast działać, Ty się bawisz w jakieś upiększanie. Okej, no i po części to jest prawda. Oczywiście takie działania mogą zabrać nam odrobinkę czasu. Powiem Ci zaraz, o jakie działania mi chodzi, ale spójrzmy na to troszeczkę z szerszej perspektywy i myślę, że jak przedstawię Ci tą sytuację, ten obraz, to już będziesz wiedziała, o co mi chodzi. Wyobraź sobie osobę X i ona siedzi na kanapie, odkłada, odkłada, aż mijają trzy godziny i nic nie jest zrobione, bo sam początek zaczęcia wydawał się na maksa trudny. I wyobraź sobie też drugą osobę, osobę Z, i ona też prokrastynuje, też siedzi na tej kanapie, ale po godzinie myśli, okej, spróbuję zrobić coś, co będzie dla mnie przyjemniejsze niż to siedzenie na kanapie. Wstaje, robi sobie kawę czy herbatę, zajmuje jej to pięć minut, odpala sobie świeczkę na biurku, po czym siada do komputera i faktycznie wchodzi w tryb pracy. I tak, oczywiście, osoba Z straciła troszeczkę czasu na to, żeby przygotować sobie herbatę czy kawę, żeby odpalić świeczkę, ale Jeśli dzięki temu przeskoczyła z kanapy do biurka, to była to dobra inwestycja, prawda? Zasada dwóch minut. Polega ona na tym, że mówisz sobie, ok, dobra, zrobię zadanie tylko i wyłącznie przez dwie minuty. To może być zrobienie jednej serii ćwiczenia, to może być zapisanie czegoś, bo wszyscy wiemy, że najtrudniejsze właśnie to zacząć. A ta zasada, zasada dwóch minut, sprawia, że ten początek przestaje być aż tak straszny. I znowu, może część z Was pomyśli sobie, przecież wiem, że to ściema, po co ja mam oszukiwać samą siebie? Tyle, że problem jest taki, że my oszukujemy samych siebie na co dzień. W różnych, małych, często ważnych albo mniej ważnych sprawach i nawet tego nie zauważamy. A jeśli to oszustwo działa na Twoją korzyść, to dlaczego tego nie wykorzystać? Kluczowe tutaj w tej zasadzie dwóch minut będą dwa aspekty. Po pierwsze, masz pełne prawo przerwać po tych dwóch minutach. To da Ci takie poczucie bezpieczeństwa i zmniejsza opór. No i następnym aspektem jest to, że nie chcesz ustawiać stopera. Jeśli Ty będziesz e, patrzeć tylko na zegarek, to, to tak naprawdę będziesz odliczała tylko i wyłącznie do końca. Zamiast tego zanurz się troszeczkę w to zadanie, w to, co Ty masz zrobić. Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że po prostu zostaniesz przy nim dłużej. I co ciekawe, to te dwie minuty często wystarczą do tego, aby uruchomić pętlę nawyku. Zaczynasz, wchodzisz w rytm, czujesz małą satysfakcję i nagle robisz więcej niż planowałaś. To trochę jest jak z bieganiem. Najtrudniejsze są te pierwsze kroki w zimny poranek, a potem już leci, potem już nie chcesz przerwać, potem czujesz energię do tego, żeby skończyć ten bieg. A jeśli na przykład ubierzesz buty i powiesz sobie, dobra, idę tylko i wyłącznie na pięć minut, to zwykle zwrócisz do domu po całym treningu, a nie przerwiesz po pięciu minutach. Kolejną strategią jest to, abyś odłożyła telefon. Ja wiem, może już to gdzieś słyszałaś, a na pewno już to słyszałaś, ale używanie telefonu obecnie jest tak powszechne, że my nie wyobrażamy sobie życia bez telefonu i często jesteśmy od niego po prostu uzależnione. I serio, jeśli Ty chcesz być produktywna, to trzymanie telefonu w zasięgu wzroku albo dosłownie obok siebie to trochę jak otwarta paczka chipsów w kuchni w momencie, w którym jesteś na diecie. Możesz sobie powtarzać, że się powstrzymasz ile razy chcesz, ale Twój mózg wie, że tam jest i prędzej czy później po to sięgnie. I jest coś takiego jak stan przypływu, czyli flow state. Jest to moment niesamowity, ja go bardzo lubię. To moment, w którym absolutnie zanurzasz się w tym, co w danej chwili robisz. I czas wtedy leci inaczej. To zadanie zaczyna sprawiać Ci frajdę, a wtedy Twoja produktywność rośnie po prostu kilkukrotnie. Ale żeby wejść w ten stan, to Ty potrzebujesz koncentracji. A telefon będzie największym wrogiem tego stanu, bo każde powiadomienie czy pokusa scrollowania będzie po prostu wybijała Cię tego, z tego stanu. Ja w ogóle polecam wyłączyć sobie całkowicie powiadomienia ze wszystkich aplikacji, nie wiem, z Instagrama, Messengera, Facebooka, maila. Ja wszystkie, dosłownie wszystkie powiadomienia mam wyłączone i jeśli chcę coś sprawdzić, czy coś jest, to po prostu wchodzę na daną aplikację, ale nie wybijam się poprzez powiadomienia, które przychodzą mi na telefon. Telefon jest po prostu pusty, nie ma tam żadnych powiadomień. Dlatego jeśli chcesz doświadczyć tego flow, chowaj sobie telefon do innego pokoju, dosłownie. Nie w torebce obok, nie w trybie samolotowym. Fizycznie wynieś go po prostu poza zasięg Twojego wzroku. I tutaj dodam coś ekstra. I to, co łączy te wszystkie strategie, te, o których em, właśnie już wspomniałam i te, o których za chwilkę wspomnę, to zmniejszanie tarcia na starcie. Nasz mózg naprawdę nienawidzi dużych, przytłaczających skoków, ale jeśli dasz mu takie stopniowe wejście, to on naprawdę potrafi się niesamowicie rozpędzić. Kolejną strategią e, będzie taka strategia, którą e, ja sama bardzo często praktykuję, czyli możesz odpuścić jeden dzień, ale nie dwa dni pod rząd. Brzmi prosto, prawda? Ale tutaj chodzi właśnie o psychologię nawyku i utrzymanie tego takiego momentum. Każdy z nas ma gorsze dni, jesteśmy zmęczone, coś nam wypadło, czasem po prostu nie mamy siły i to jest absolutnie w porządku. I wtedy warto po prostu pozwolić sobie na ten jeden dzień, że tak powiem, offa, to nie zaburzy całkowicie Twoich założeń, ale w momencie, w którym to będą takie dwa dni pod rząd, to Twój mózg już bardzo często myśli w ten sposób, że ok, już nie musisz w ogóle tego robić. I nagle cały rytm Twojego dnia, który Ty sobie budowałaś tygodniami, zaczyna się rozpadać. I często wtedy właśnie pojawiają się wymówki, no dobra, zacznę jutro, zacznę pojutrze, na przykład w kontekście samego treningu albo gotowania. Powiedz, czy tak nie miałaś. Dlatego ważne jest, żeby pamiętać po prostu o tej zasadzie. Jeśli odpuszczasz jeden dzień, i nie mówię tutaj w momencie, w którym jesteś chora, tak? No bo tutaj ta zasada nie trzyma się wtedy kupy, ale mówię w momencie, w którym, nie wiem, no nie masz po prostu siły, nie masz ochoty, odpuszczasz sobie jeden dzień, to kolejnego dnia wstajesz i wracasz do swojego planu, jak gdyby nigdy nic się nie stało. I serio, naprawdę to działa o wiele lepiej niż próba takiej perfekcji i wymuszanie dosłownie działania każdego dnia, no bo wtedy to jest bardzo szybka droga do tego, żebyś się wypaliła. Dobra, teraz coś, co na mnie naprawdę działa, czyli nagroda i odhaczanie. I teraz tak, słuchaj, bierzesz kartkę papieru, tak, kartkę papieru nie piszesz na jakimś notatniku w telefonie czy notatniku w komputerze, bierzesz długopis, kartkę papieru, serio, fizycznie. Wpisujesz wszystko, co masz do zrobienia i dzielisz sobie je na duże zadania i takie malutkie kroki. Każdy krok, który wykonasz, odhaczasz. Najlepiej, nie wiem, jakimś kolorem, żebyś ty to widziała, żebyś rzeczywiście widziała, że to zostało zrobione. To da ci taką natychmiastową satysfakcję, bo twój mózg dostanie taką małą dawkę dopaminy. Mówiąc wprost, po prostu będziesz czuła, że już coś zrobiłaś. A to będzie Cię nakręcało. Ja bardzo często e, robię właśnie i w sumie codziennie. Ja nie mam dnia, w którym nie mam dokładnie zapisane tego, co ja mam zrobić. Dokładnie mam pod punktami, co mam zrobić. Często sobie też piszę godziny, o której. I często też mi się to rozjeżdża, ale mam zapisane każdy dzień, dokładnie mam zapisane, co mam zrobić. Nie wyobrażam sobie tego, że zaczynam dzień i jest on spontaniczny.
Ja muszę mieć wszystko dokładnie zapisane i to pomaga mi po pierwsze trzymać w ryzach te rzeczy, które muszę wykonać i w rzeczywistości je wykonywać, a nie odkładać. Przedostatnią strategią jest um, uczynienie tego nawyku, uczynienie tego działania, które chcemy powtarzać, oczywistym. Jeśli chcesz, aby jakieś nowe działanie, jakiś nowy nawyk wszedł Ci w krew, musisz sprawić go widocznym, oczywistym i nie do przeoczenia. Nasz mózg działa na automatyczne wyzwalacze. Jeśli coś widać, łatwiej jest to zrobić, nawet bez takiego większego zastanawiania się. Weźmy sobie przykład. Chcesz pamiętać o piciu wody? Po prostu postaw sobie butelkę przy komputerze, jeśli pracujesz i spędzasz tam po prostu najwięcej czasu. Chcesz iść biegać rano? Przygotuj sobie strój i buty przy łóżku. Tak, żebyś wstając rano wiedziała, jaka jest Twoja kolejna aktywność. I to działa ze względu na to, że Ty przestajesz polegać na silnej woli, bo decyzja jest już za Ciebie podjęta. Twój mózg widzi wtedy taki wyraźny sygnał tego, co jest do zrobienia. Teraz czas na wodę, teraz e, czas pobiegać i wtedy rusza automatycznie. Kluczem więc tutaj będzie taka wizualna jasność. Im bardziej oczywiste i fizyczne elementy danego nawyku, danej em, czynności, którą chcemy powtarzać, tym większa jest szansa, że po prostu będziesz ją wykonywała. I ostatnia strategia to ogranicz wybory i zmniejsz decyzje. Często prokrastynacja bierze się z nadmiaru decyzji. Masz za dużo do wyboru, nie masz zielonego pojęcia, co wybrać, jest za dużo opcji i Twój mózg się wtedy męczy, a Ty zaczynasz odkładać wszystko na później. Dlatego prosty trik: ogranicz decyzję do minimum. Przykład. Chcesz ćwiczyć regularnie? Ustaw sobie stałe godziny, stałe dni w kalendarzu. Chcesz jeść zdrowo? Przygotuj sobie posiłki na kilka dni do przodu, zamiast codziennie się zastanawiać, co ja mam dzisiaj zjeść. Kiedy usuwasz potrzebę ciągłego podejmowania decyzji, tworzysz taki trochę automatyczny rytm dnia. Twój mózg wtedy wie, co robić, wie, kiedy to robić, więc łatwiej wtedy wchodzi w produktywność bez takiego niepotrzebnego oporu czy wahania. Dlatego też ja każdy dzień mam zaplanowany i zazwyczaj te takie mm, działania, które robię rutynowo, one są um, w tych samych godzinach w ciągu dnia i ja o tym nie myślę, ja po prostu to robię. Ja nie myślę o tym, czy mi się chce, czy mi się nie chce. To jest jakby do zrobienia, więc musi być zrobione. I chcę, żebyś troszeczkę w ten sposób też do tego podeszła i uwierz mi, jeśli zaczniesz myśleć dokładnie w ten sposób, działać w ten sposób, to rzeczy, które Ty chcesz zrobić, rzeczy, które odkładasz na później, zaczną po prostu się dziać. Zaczniesz po prostu działać, a to da Ci takie dowody, że Ty jesteś skuteczna, że Ty potrafisz, że Ty możesz i to po prostu będzie Cię nakręcało. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że ten film był dla Ciebie pomocny. Daj proszę znać koniecznie w komentarzu i jeśli tak było, zostaw łapkę w górę i koniecznie zaobserwuj mój profil, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które pojawią się już za tydzień. Do zobaczenia!